13 minut po godzinie 12 byłoby niemal tak jak zawsze, bo dzień się zgadza, środa. Godzina prawie, że też. Na pewno zgadzają się minuty. Trochę gorzej z samą właśnie godziną. Nie 11:13, tylko 12:13, ale niech on się tłumaczy dlaczego. Dzień dobry.
Wpadliśmy, dzień dobry, w popłoch w tym momencie, że zrobił telefon oczywiście. W najmniej niespodziewanym momencie. Dlaczego dzisiaj odrobinkę później?
Mhm.
Obowiązki, obowiązki.
Zarobiony Wojciech Molendowicz, wydawca Dobrego Tygodnika Sądeckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiesiek Piksa, Małopolskie TV, witamy, bo przypominam, że jesteśmy nie tylko na antenie, ale także w telewizji internetowej.
Jak to mówią na budowie, roboty jest tak dużo, że nie ma kiedy taczek załadować.
I wozimy puste. I żyjemy w zupie. Niepokojąco zabrzmiał tytułowy artykuł na waszej stronie. Ja wiem, że on jest prawdziwy, tylko i tak mnie niepokoi.
To jest czołówka, tak?
Mhm.
Bo opowiadamy o czymś, czego radiosłuchacze nie widzą. Z tym tekstem to jest wywiad z panem Piotrem Polkiem, prezesem Impetu, który opowiada dlaczego, bo zaczął się sezon grzewczy, który opowiada dlaczego ta czapa, czy ta zupa wisi nad naszymi głowami.
U nas
Z tym tekstem jest związana to czołówkowe zdjęcie, zabawna anegdota. Bo nasz grafik, którego pozdrawiamy w tej chwili, on nas nie słyszy, możemy go śmiało pozdrowić, pomylił zdjęcia i dał na pierwszą stronę do tejże zupy, nie, dał zdjęcie pana Leszka Langera, z którym wywiad jest na innej stronie.
zupę.
No to już jest oczywiście poprawione, ale zachowaliśmy sobie ten egzemplarz gazety w wersji elektronicznej i to by było dopiero wydarzenie.
Ale przytomny wydawca.
Leszek Langer na pierwszej stronie i mówi o Nowym Sączu żyjemy w zupie, ale byliby czytelnicy zaintrygowani, ale i tak powinni być tym wywiadem z Piotrem Polkiem zaintrygowani.
Idzie oczywiście o powietrze, o PM10, o stężenie pyłu, które jest zdecydowanie zbyt duże. Ja tylko zastanawiam się, ciekawa jestem, czy redaktor też się zastanawiał, czy w Nowym Sączu dojdzie do takiej akcji pod tytułem zakaz palenia węgla. Węglem w piecach.
Obawiam się, że nie dojdzie. Pisaliśmy o tym w zeszłym roku. Nie wiem, czy pamiętasz, nawet opowiadaliśmy o tym DTS-ie, gdzie na pierwszej stronie na okładce byli ludzie chodzący po ulicy Jagiellońskiej w maskach gazowych.
Mhm.
Wtedy było apogeum.
Mhm.
No długa zima była, nie wiem jaka będzie w tym roku. Była długa zima i to stężenie tam się utrzymywało bardzo, bardzo długo. Władze apelowały, nie wychodźcie z domu i tak dalej, i tak dalej.
Kobiety w ciąży, osoby starsze, no dzieci.
I właśnie wtedy w Krakowie społeczny jakiś oddolny ruch demonstrował, pokazywał, że coś z tym trzeba zrobić i dopięli swego, coś się dzieje w Krakowie, podobno w całej Małopolsce, ale chyba w Nowym Sączu jeszcze tego nie odczujemy tej zimy.
O tyle jest to niepokojące, że jest to tyle niepokojące, ale tylko trzeba znaleźć alternatywę dla tych, którzy nie będą mogli węglem, prawda, żeby to nie było Za prąd, bo się nikt nie dopłaci.
I obawiam się, że następnej też jeszcze nie.
Natomiast problem jest taki, że w Nowym Sączu jest tak samo złe powietrze jak w Krakowie. I to jest coś strasznego.
A naiwni ludzie przeprowadzają się do Nowego Sącza, bo to jest takie dobre górskie powietrze.
I góry dookoła.
No już nie narzekajmy.
Wiśniowski marzy o odrodzeniu Rożnowskiego.
Andrzej Wiśniowski wierzy w odrodzenie.
Żeby nie było, że marudzimy.
Wierzy w odrodzenie Jeziora Rożnowskiego. Tutaj wywiad akurat nie z Andrzejem Wiśniowskim, ale z Wiesławem Pióro.
Bawił na naszej antenie nie dalej jak wczoraj. Znamy temat.
O, proszę, czyli znamy temat. To ja krótko powiem tylko. Wiesław Pióro, radny wojewódzki, dyrektor w firmie, przepraszam, radny powiatowy, dyrektor w firmie Wiśniowski, opowiada o tych planach, o których szeptano już od dłuższego czasu. Cóż ten Wiśniowski tam nad jeziorem buduje? A no wiadomo już od dawna, że buduje hotel, ale jak mówi Wiesław Pióro, ten hotel to ma być pierwszy krok do tego, żeby uzyskać efekt śniegowej kuli, żeby coś nad jeziorem się zaczęło dziać. Proszę, ja tutaj jako pierwszy inwestuję, stawiam pierwszy krok, a wy pójdźcie za mną. Andrzej Wiśniowski jest miłośnikiem Jeziora Rożnowskiego, zagospodarowania brzegów, sportów wodnych, więc no, wierzymy, że to się uda.
Żeby nie było zbyt kolorowo, to kolejny artykuł mówi o kolejnym konflikcie, tym razem krynicko-warszawskim. Węgorzewska kontra Reśko, Reśko kontra Węgorzewska, w tym wszystkim jeszcze oczywiście biedny Kiepura, któremu się rykoszetem dostaje.
Kiepura się w grobie przewraca, chcieliśmy powiedzieć. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Krynicy, miłośników festiwalu Jana Kiepury, Małopolskie TV, Wieśka, który przyjechał do nas specjalnie z Krynicy. <laughs> No, sytuacja jest zabawna, bo dwie strony mają swoje argumenty i klasyczna sytuacja słowo przeciw słowu. Dyrektor artystyczna festiwalu Alicja Węgorzewska mówi, o ten niedobry burmistrz, niedobry dyrektor Centrum Kultury nie zapłacili nam, nie wywiązali się z umów.
Mówi nie tylko, że niedobry, ale dodaje, że mam na myśli dyrektora, że jeszcze niegrzeczny.
Że jeszcze niegrzeczny, tego nie wiem. Natomiast burmistrz odpowiada, no zaraz, ale my z wszystkiego się wywiążemy, za wszystko zapłacimy. Pieniądze na festiwal pochodzą między innymi z Ministerstwa Kultury, z Urzędu Marszałkowskiego i te pieniążki nie wpłynęły jeszcze na nasze konto, w związku z tym nie możemy ich przekazać dalej do wykonawców.
No pytanie brzmi, jak były napisane umowy? Czy tam była możliwość przesunięcia trochę zapłacenia artystom, w tym także Leszkowi Możdżerowi, w nieco późniejszym terminie.
Nie czytaliśmy ich. Nie wiedzieliśmy.
Sądzę, że to jest raczej...
W nieco późniejszym terminie. Mamy do czynienia z klasycznym zatorem płatniczym. No, rzecz, którą firmy powiedzmy ze sfery biznesu dobrze znają, albo niektóre lepiej, niektóre gorzej, a artyści
Więc pytanie brzmi zupełnie inaczej, mam wrażenie. Pytanie brzmi, czy... Tak, poznają, myślę, że artyści też doskonale to znają.
poznają.
Pytanie brzmi, czy rzeczywiście warto było koło tego tematu robić tyle szumu i czy I czy nie obawiano się, że to mocno zaszkodzi wizerunkowi Krynicy i festiwalu?
Nie. Brakuje mi w tych wypowiedziach jednej rzeczy. Czy negocjacje i spotkania w cztery oczy zostały wyczerpane? Czy wszystkie inne możliwości zostały wyczerpane?
Mhm.
Czy musiało dojść do publicznej pyskówki, zwoływania konferencji prasowej? Znaczy burmistrz Reśko jeszcze nie zwołał konferencji prasowej, ale dla nas się już wypowiedział przed tą konferencją.
Jutro o 8:00 będzie na naszej antenie na ten temat z pewnością też mówił. Zapraszam do słuchania rozmowy. Jeszcze jeden temat, który dzisiaj też mocno wzburzył Sądeczan. To, co dzieje się w sądeckim SOR-ze. No i lekarzu lecz się sam, tylko w kontekście tym razem no, zupełnie innym niż ten, do którego przywykliśmy, wymawiając to powiedzenie.
A, my już jesteśmy tak daleko jesteśmy, to kartkujemy, kartkujemy.
Tak, Mhm.
Aha.
Bo wy oczywiście o tym temacie też dość dużo mówicie, prawda? Doktor Fugiel uleczył się sam.
To jest temat naszego komentarza. Jeden z tematów naszego komentarza.
Mhm.
Opowiadaliście o sprawie?
Oczywiście dzisiaj to jest główny temat na naszej antenie.
Tak? Mhm. Dyrektor spraw leczniczych Sądeckiego Szpitala Andrzej Fugiel tak długo dyżurował na, a chyba różnych już oddziałach.
Różnych, tak. Na SOR-ze dyżurował, ponieważ żaden inny lekarz się nie zgodził,
Mhm. A wiesz, dlaczego żaden inny lekarz się nie zgodził?
bo odjęli 100 zł za jeden dyżur.
No ale też wielu lekarzy zostało wysłanych na przymusowe wolne. A dlaczego zostało wysłanych na przymusowe wolne? Żeby nie generować kosztów, żeby zejść z kosztów osobowych, no bo szpital jest zadłużony. No i doszło do tego, że na posterunku został sam dyrektor i tak długo pracował, aż poczuł, że być może dostanie wylewu albo zawału.
Dyrektor. Wojtku, nie odnosisz wrażenia, że to jest taka świetna przestroga dla nas wszystkich? Nie jesteśmy robotami. Krew, kości, tak? Ciało, które jednak, nawet jeśli ma bardzo mocnego ducha, to nie pociągnie, jeśli za bardzo nim szafujemy.
Mhm, ale no my jesteśmy chyba w tej lepszej sytuacji niż lekarze na przykład pracujący w sądeckim szpitalu, że my nie dyżurujemy po nocach. I chyba że dzieje się coś bardzo ważnego, ale no tutaj jakaś granica zdrowego rozsądku i przyzwoitości została przekroczona.
Chyba że dzieje się coś ważnego, wtedy oczywiście my też jesteśmy na tak zwanym stand-by'u, nie?
Nie wiem, tu żartujemy trochę, że doktor Fugiel szedł na pobicie rekordu do Księgi Guinnessa w tej długości dyżurów, ale
To jest taki trochę śmiech przez łzy. To jest straszne. To jest moim zdaniem temat.
no właśnie napisaliśmy, że to nie jest komedia, tylko to jest dramat.
Mhm. I dotyczy absolutnie nie tylko doktora Fugla, tylko nas wszystkich, którzy mogą mieć to nieszczęście, żeby zjawić się w szpitalu albo na SOR-ze.
Mhm. Niepokojące jest jedno, że jeśli ta informacja dojdzie do ministra Arłukowicza, to też piszemy w swoim komentarzu, i on zobaczy, że można się samemu przyjąć na oddział, przebadać, zdiagnozować, położyć się samemu na kolejnym, to wykorzysta to i być może lekarze nie będą potrzebni w szpitalach.
Mhm. To myślisz, że wykorzysta? Ale minister Arłukowicz jest też lekarzem, więc
Ale może lekarze nie będą potrzebni w szpitalach, skoro pacjent potrafi sam sobie pomóc.
pomóc. To teraz jeszcze szybciutko.
Oczywiście nie każdy jest pacjentem W randze, tak, w randze dyrektora szpitala.
Z wykształceniem, tak, lekarskim. Mhm, to prawda. To ja tylko szybciutko jako postscriptum, bo zacznie nam za chwileczkę czasu brakować.
Jak zawsze.
Powiem, że kiedy ten temat poruszyliśmy na antenie, miałam kilka telefonów, w tym między innymi od słuchaczki, która niedawno temu pomagała przy wypadku, który miał miejsce na moście 700-lecia. Tam wypadkowi uległ rowerzysta, zmarł. Pomagała go reanimować i proszę sobie wyobrazić, że na karetkę czekano wtedy 30 minut. Czyli kwestia dyspozytorni. Teraz jesteśmy już w temacie dyspozytorni z Tarnowa.
Oj, dawno się nie mówiło o tej dyspozytorni.
Zdaje się, że temat ruszy.
To był temat dyżurny chyba poprzedniej zimy.
Mhm.
Dobrze pamiętam?
I zdaje się, że chyba jednak będzie musiał ten temat wrócić, bo wygląda na to, że jednak znowu nasze życie i zdrowie zagrożone. Na pewno będziemy tego tematu dotykać. Na zakończenie, jaki temat, bo już rzeczywiście czasu nie ma.
O głowach mieliśmy mówić.
O głowach.
Kto się z kim chce zamienić?
A, Langer, no tak, kontra Czernecki.
No i co? I co?
I?
Fragment wywiadu. Mamy tutaj wywiad z panem Leszkiem Langerem. Nie będziemy szerzej postaci przedstawiać. Znana tych funkcji bardzo wiele. One są tu wymienione pełniej. Pan Langer mówi, jak wyczytałem w jednej z gazet, <laughs> to akurat w naszej gazecie jest, radny Czernecki domaga się mojej głowy. Mocno mnie to rozbawiło, bo wyobraziłem sobie radnego Czerneckiego z moją głową. Pod pachą, a raczej w miejscu jego głowy.
Mhm.
Jest to jednak taka abstrakcja, że mam nadzieję, iż nigdy do tego nie dojdzie. No, panowie sobie już takie uprzejmości tutaj wymieniają. Mogę kontynuować.
To jedno zdanie tak już na zakończenie.
Nie chciałbym, aby pan Czernecki przyjął moją głowę, ale gdyby ją przyjął, to nie wypowiadałby tylu bredni, kłamstw, mówiłby poprawnie, a na pewno odmłodniałby. No, ja nie myślę, żeby to się tak miało skończyć, ta wymiana.
Odsyłamy. Dzisiaj wersja elektroniczna, będzie można doczytać szczegóły. Tak jest.
Mogę?
Proszę bardzo.
Nie zdążę? Zdążę?
Zdążysz, masz intro do tego, żeby zapowiedzieć piosenkę.
A, zawsze marzyłem, żeby zapowiedzieć Stinga. Chcemy w ogóle Stingowi złożyć najlepsze życzenie dzisiaj 61.
Urodzinowe.
urodziny Stinga.
Mhm.
Trzymaj się, stary, i w tej chwili słuchamy When We Dance Sting.
Nie, When We Dance to mieliśmy, bo ja chciałam, ale ty wolałeś tę piosenkę, która teraz brzmi.
A Mad About You, Mad About You.
To wybór, tak, Wojciecha Molendowicza.
Aha.
Sting. Dla wszystkich słuchaczy radia RDN Nowy Sącz.